Cześć, jestem Karolina z Tublu kropka p l. Od lat sprzedaję zabawki i dlatego wiem tak samo jak Ty, że dzieciaki potrafią być wybredne. W tym filmie pokażę Wam top zabawki, które pokocha każdy trzy czterolatek, a które my w Tublu testujemy każdego dnia. Mam nadzieję, że znajdziesz w tym filmie inspirację, ale jeżeli ten prezentownik to dla Ciebie za mało, to koniecznie wpadnij na naszą stronę, gdzie znajdziesz więcej wspaniałych zabawek dla przedszkolaków. Zaczynamy od prezentu z efektem. Jeżeli Wasze dziecko kocha eksperymenty, to dmuchawa do piłek Air Toobz od Fat Brain Toys to jest nasz prawdziwy hit. Zbuduj własny labirynt z rurek, ustaw siłę nadmuchu i start! Kulki lecą, wirują, przeskakują jak w magicznym tunelu powietrznym. To nie tylko zabawa, to wstęp do nauki fizyki i logiki. Ale przede wszystkim to taki prezent, który totalnie zachwyca i wciąga całą rodzinę. Jeżeli słyszysz ten dźwięk, to znaczy, że w domu pojawiły się klocki przystawki Squeaks. Te kolorowe, elastyczne przystawki to niekończąca się frajda. Możesz przyczepiać je w łazience, na oknie, na lodówce, a nawet w samochodzie. I ten satysfakcjonujący dźwięk przy odklejaniu, uwaga, dorosłych też wciąga. Wykonane z bezpiecznego silikonu i duże rozmiarem, więc jeżeli macie w domu również młodsze dzieci, nie musicie obawiać się tych klocków. To, że klocki magnetyczne fascynują dzieci, to nie jest przypuszczenie, to fakt potwierdzony empirycznie. Klocków magnetycznych w ofercie Tublu sprzedajemy dużo. Magnex od AppliKids to nieco bardziej budżetowa wersja, ale to nie znaczy, że gorsza. Magnesy są naprawdę solidne, warto spróbować. Zabawa tymi klockami ćwiczy myślenie przestrzenne i logiczne. Dzieci uczą się, jak elementy pasują do siebie, budując konstrukcje dwa D i trzy D, pobudzają też fantazję i samodzielne myślenie. Trzeba trochę pokombinować, żeby na przykład zbudować stabilną konstrukcję. A teraz czas na tambu. To prezent, który uspokaja i pobudza kreatywność. Dzieci kochają tambu za dźwięk, a rodzice za spokój. Graj rękami, pałeczkami, palcami. Mamy też wersję mniejszą i większą. Dźwięki z tambu uspokajają, a także uczą. W zestawie jest zeszyt z nutami. O tambu mamy cały filmik, więc jak zaciekawił Was ten relaksujący instrument, koniecznie sprawdźcie. Drewniany dźwig Little Dutch zamieni pokój w plac budowy. W zestawie są figurki, pojazdy, materiały, wszystko, czego potrzeba do zabawy w małego konstruktora. Jest tutaj ruchomy podnośnik do podnoszenia ciężarów. Ten zestaw można połączyć z kolejką X X L z marki Little Dutch lub po prostu z innymi dowolnymi torami, jakie macie w domu. Halo Baza, mamy prezent dla małych odkrywców. Walkie-talkie z Zoo Family ma zasięg do trzech kilometrów. Spacer, dom, ogród, teraz każde dziecko ma swoją tajną misję. Różne kolory i wzory, nie tylko dinozaury. Świetna zabawa gwarantowana.
A teraz coś dla dzieci lubiących wyzwania. Czy myślisz, że to możliwe, że trzylatek będzie inżynierem elektrykiem? Z Midir? Tak. To zestaw, w którym maluch buduje coś, co świeci, buczy i działa. Jest tu prawdziwa wkrętarka oraz karty z wyzwaniami i mnóstwo nauki poprzez działanie. Wygodna skrzynka do przechowywania ułatwia sprawę z organizacją dużej ilości elementów zestawu. A teraz czas na świąteczny koncert. Karaoke, Lalarma z dwoma mikrofonami to marzenie każdego trzylatka. Świetny zestaw dla dzieci, które lubią się wyrażać artystycznie. Pamiętajcie, śpiewanie wpływa też pozytywnie na rozwój mowy, ćwiczy dykcję. Śpiew to również naturalny sposób wyrażania emocji. A tutaj mamy światełka L E D, zmieniacz głosu i mnóstwo śmiechu. Puścisz w nim muzykę poprzez Bluetooth. Jeżeli masz w domu małą damę, która kocha naśladować swoją mamę, to zestaw trzy w jednym Midir przebieranki to będzie strzał w dziesiątkę. Można tutaj stworzyć profesjonalny makijaż, a także naklejać, wydrapywać. Każda księżniczka może wyglądać inaczej. Kreatywność i moda w jednym. Jeżeli kochacie klocki Connetix, to dzięki temu zestawowi każdą budowlę zamienicie w świecące dzieło sztuki. Dzięki zestawowi Connetix Light Star Pack zbudujesz magnetyczną lampkę gwiazdkę. W zestawie jest specjalny świecący klocek U S B z trzema poziomami przyciemnienia, który pozwala dopasować nastrój. Lampka świetnie sprawdzi się do eksperymentowania z mieszaniem kolorów, załamaniami światła, cieniami i iluzjami optycznymi. Kto z nas w dzieciństwie nie bawił się w podłoga to lawa? Dzięki sensorycznym belkom od Btoys zamienisz pokój swojego dziecka w fascynujący tor przeszkód. Belki balansujące Btoys rozwijają zmysły, równowagę i motorykę dużą. Świetna zabawa i element terapii. Zimowy dzień to dla dziecka idealna pora na plażę w domu. Piasek kinetyczny Midir z wosku pszczelego to dwa kilo miękkiej, plastycznej zabawy. Foremki, łopatki, narzędzia, wszystko znajdziecie w zestawie. Szukasz zabawki, która zafascynuje dziecko nie tylko w dzień, ale także po zmroku? Świecące rurki od Midir spełnią to zadanie. Elastyczne rurki, które można wyginać, łączyć, nawlekać i rozciągać. Przy rozciąganiu wydają świetny dźwięk. Kulki świecące w ciemności dodają magii. Idealna zabawka na pobudzenie kreatywności. To już koniec przeglądu top prezentów dla trzy czterolatków. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia, cześć! I życzę tym samym wszystkim wesołych świąt.